Czołgiem. Witam Was serdecznie, Poszukiwacz Gustlik z tej strony. Dziś mamy taki dzień testowy. Będziemy testować pinpointery z tego względu, że zamówiłem sobie nowego XP Mi 4 i sobie go przetestujemy do GP Pointera, którego używałem wcześniej. O, kapeczkę brudny, ale... Gdyż na filmie, którym nagrałem parę miesięcy temu, robiłem sobie tą obrączkę taką, która zwiększała swój zasięg detektora i dużo komentarzy tam było, że to jest fake, że jak się detektor wyłączy, to wszystko wraca do ustawień fabrycznych, czyli ta obrączka w ogóle nic nie pomaga. Nie jest to fake. Tyle Wam mogę powiedzieć, że nie jest to fake, gdyż ja to sprawdzałem nieraz, ustawiałem go. Jeżeli się dobrze tylko ustawi tą obrączkę, jest wszystko tak, jak być powinno. Przygotowałem sobie miarkę na kartce, normalnie zaraz Wam to wszystko pokażę i będziemy testować. Przetestujemy Mi 4 na sam koniec, bo mam nadzieję, że będzie najlepsza, oczywiście. Zrobimy test na GP Pointerze i potem ściągnę z niego tą obrączkę. Zobaczycie wyniki wtedy, jakie są, i przejdziemy do XPK. Także zaczynamy. I mamy tak, do dzisiejszych testów przygotowałem sobie 5 zł współczesne z roku 94, 5 zł PRL. Rok mamy 1976. 50 groszóweczkę. Ona będzie stara. O, 95 rok. Tutaj mam taki żeton, który tam ostatnio znalazłem. Tu jest wrzosek jeden chleb. Jak ktoś oglądał poprzednie filmy, to będzie wiedział, o co chodzi. Koronę norweską z 1999 roku. 20 groszy PRL z roku, no właśnie, któregoś. <laughs> Stara. I łuskę. Łuskę z Mausera I zobaczymy sobie, jak to będzie na GP Pointerze. Także zaczynamy pomiar. No i tak, na tapetę pierwszego bierzemy GP Pointera w stanie takim, jakim był cały czas. Mamy skalę. Dołożymy równiutko do karteczki. Włączamy go. Działa. Także bierzemy sobie 5-złotóweczkę pierwszą. 2 centymetry. Będziemy 5. To zrobimy listę GP. T niech będzie. Z tuningiem. 5 groszy 5 zł PRL. No, 3 centymetry. Po kolei, tak jak ten żeton. Też 2 centymetry. Korona. No, niecałe tam 2, ale też damy. Niech będzie. Przestawię sobie lampę, żeby było lepiej widać. Stój, nie ruszaj się. Czyli ta koronka. 50 groszy. Też dwójeczka. 20 groszy PRL. To samo, też tak łapie. 20 łuska. 3 centymetry. Łuska. I coś większego. Może. No wziąłem taką śrubkę, którą miałem. Zobaczymy, ile śruba łapie. No 3,5. Gdzieś śrubka. <clears throat> I teraz weźmiemy to, rozmontujemy i zobaczymy, jak to będzie się pokazywało. Także bierzemy noża, przecinamy izolkę.
I się okaże, czy to jest fake, czy nie fake. Bo moim zdaniem naprawdę ten detektor się, to znaczy zasięg się polepszył, nie? I to o dużo. Ściągamy obrączkę. Także jest bez. Trochę go obczyścimy. I lecimy dalej. GP Pointer S. Włączamy. Działa. I lecimy znowu. <clears throat> Piątka to samo. PRL samo. Ludzie, to był fake. A mi się wydawało, że naprawdę to idzie głębiej. Łuska, no. Śruba. No to pięknie. Sam żyłem w złudzeniu, że to naprawdę <laughs> działa. Naprawdę powiem Wam, że jest grubo. I założyłem specjalnie do tego testu nową baterię, żeby nie było jakichś dziwnych tam rzeczy, że bateria słaba jest i coś, nie? Nie wiem, jak to jest. Czy to jest efekt placebo, czy co? Bo naprawdę jak brałem na tamtym filmie, ogarniałem to, to działało. A teraz nie działa. I też dlatego zakupiłem właśnie tą Mi 4, z tego względu, że widzicie, jakie są pomiary. Zaraz weźmiemy Mi 4, zobaczymy, jakie są z Mi 4 pomiary. Na pewno przypuszczam, że będą lepsze, ale najpierw zróbmy sobie jej unboxing. Także rozpakowujemy. Także wjeżdża pinpointer, <clears throat> Mi 4 i mamy tak. Papiory, karta gwarancyjna. O, Rzeszów. O, proszę bardzo. Panie Robercie, dziękujemy za zakupy. Pozdrawiamy z Rzeszowa. Również pozdrawiam firmę Eltech Rzeszów. Instrukcja obsługi i różne dziwne badziewia. Super.
Miałem kupować w Odyńcach, ale niestety nie zagrało to tak, jak miało zagrać, z czego jestem bardzo niezadowolony. Nie pod względem obsługi czy coś, tylko że chciałem to kupić w inny sposób, a kupiłem w innym. Także niestety, ale wziąłem to, kupiłem u konkurencji. <laughs> Trudno. No ale <clears throat> prezentuje się to tak. Pierwszy kabel do ładowania. Cały pinpointer w kaburze. Kabura jest o tyle fajna, że jest skrętna. 360 stopni. Sobie ją możemy wziąć pod kątem, jakoś tam wyregulować. Smyczka i jakiś tam znowu kartaluszki do Mi 6 i Mi 4. To nas nie interesuje. Interesuje nas ten mościpan. I zaraz przechodzimy do testów. Także wjeżdża Mi 4. Równo ładnie ustawić. I o. Gwoździe już wynajduję, które są w stole w ogóle, nie? Albo łapie już kątownik. Ale dobra, uspokoił się. Także jedziemy. Pierwsza, 5-złotóweczka. O. 8 centymetrów. Piąteczka. 5 zł PRL. No tak, 7,5. Po kolei lecimy, jak mam poukładane. 20 groszy PRL. 6 centymetrów. Korona norweska. 7 centymetrów. 50 groszy współczesne.
O, 6,5. 50 groszy to był. Mój żeton. I tak samo pokazuję. Łuska. Tak samo jak 7,5 cm i śrubeczka 9 cm. Także tak to wygląda. <clears throat> Wyłączamy mi4 i podsumowanie wygląda tak. No niestety, jakby zawiedziony jestem GP Pointerem, ale zobaczcie, jaki mamy przeskok. GP Pointer na 2 cm pokazywał piątki, żetony, praktycznie większość pokazywał na 2 cm. A tutaj mamy mi4. Od 9 do 6 cm głębiej, czyli mamy co najmniej 2,5 cm głębiej. Względem tego, co pokazywał większość, no to mamy 4 cm różnicy. Ale z tego, co zauważyłem, jak sobie go jeszcze przetestowałem, testowałem sobie go na takie większe przedmioty, no to naprawdę robi robotę. Bo włączmy i mamy imadło. I patrzcie, ile jest do imadła. I on już pokazuje. To jest jakieś 30 cm. Może nawet nie, ale 25. To dajemy tak wizualnie. To jest cały pinpointer, nie? Pokazuje do większego metalu. Tu mamy młotek. Zobaczcie, jaka jest odległość. Jest jakieś 25 minimum centymetrów, nie? Do większych przedmiotów. No, test robiłem tylko z małymi monetkami, nie? Takimi jak się tam najbardziej kopie. Ale na większe przedmioty działa naprawdę zaje fajnie. Jeszcze do drabinki zobaczymy. Tu już ją łapię. Zobaczcie, jaka jest odległość.
No, ten detektor spodobał mi się bardzo. Także Mi4 XP polecam w 100%. GP Pointer jak dla początkującego jest naprawdę no spoko, bo nieduże pieniądze, bo ja za niego zapłaciłem bodajże najtańsza opcja, która była na Allegro 60 zł, bo stwierdziłem, że na co mi dobry pinpointer, jak i tak trzeba sobie tam gdzieś pogrzebać, nie? Także myślałem w ten sposób. No i ten mój sposób był zły. A jeszcze bardziej <laughs> jak zrobiłem sobie jego tuning, bo gdzieś też oglądałem na internecie, nie? Że ten tuning pomaga. Tylko że to jest też taka dziwna, dziwna rzecz. Bo zaraz Wam pokażę. Co do GP Pointera, to mi się wydaje, że było tak, że jak ja go wsadzałem w kaburę, to ta obrączka się przesuwała, bo on teraz wchodzi cały tak. A jak był z obrączką, to wchodził gdzieś tak do połowy, nie? Coś takiego było. I może być tak, że gdzieś się to wzięło i poprzesuwało wszystko. Ja też tego nie korygowałem do zrobienia tej recenzji, do tego testu. Także może być różnie. Nie wiem, wtedy działało. Naprawdę. Jak robiłem tamten filmik, to naprawdę to działało. Już nie chce mi się tego znowu robić i cudować, ale jakby ktoś chciał sobie kupić tego pointera na sam początek, także zapraszam do kontaktu. Co do Mi 4, jak na razie jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak to wyjdzie na wykopkach. Wykopki myślę, że będą może w sobotę, chociaż mam mieszane uczucia. Zobaczymy, jak to będzie. A na pewno w przyszłym tygodniu coś się uda pokopać. Także zobaczymy, jak on działa w terenie. Chociaż z tego, co widziałem u swoich kolegów poszukiwaczy, robi robotę. Także jestem jak na razie zadowolony z testów. Jak to wyjdzie w polu, lesie czy gdziekolwiek, zobaczymy. A! I ważna rzecz, ale to już kiedyś mówiłem. GP Pointer kupiony na Allegro. W opisie jest, że jest wodoodporny.
Nie jest wodoodporny. Zresztą chyba gdzieś tam filmik jakoś nagrałem, że nie jest wodoodporny, bo ma te swoje dziureczki tutaj. Wam pokażę. I tymi dziureczkami, tak jak nie wiem, jak w Garrecie jest, ale tymi dziureczkami dostała się woda, czy też nawet tą gumką, która jest taka daremna, że masakra. Dostała się woda i detektor przestał działać. To znaczy działał, tylko że cały czas pokazywał, że jest sygnał przed nim. I po prostu zaczął świrować. A widzę, że ta mi czwóreczka jest lepiej skonstruowana, bo mamy to wszystko zalane jakby gumą. Nie ma takiego dostępu, że ten guzik możemy wyciągnąć, nie? Tak jak w tamtym pointerze. Tutaj też jest to bardzo mocno wszystko ściśnięte. Ta uszczeleczka tutaj, która jest, naprawdę myślę, że robi robotę. No i są tutaj wszystkie te USB do ładowania. I zresztą widać, że to jest zrobione tak, jak się należy, profesjonalnie, niż to, co tam miałem. No ale także polecam, jeżeli ktoś naprawdę chce mieć dobry pinpointer, to albo zainwestować sobie właśnie w Garretta, XPK, czy no w sumie to chyba takie dwa do polecenia są, bo więcej to jest. Jest ten Marsa, myślałem też kupić, bo jest tańszy o jakieś dwie stówki. Tylko że oglądałem recenzję na YouTubie i widziałem, że właśnie one się podczas przegięcia, takiego przegięcia ręcznego, czyli jak kopiemy detektorem, to się zaczyna wzbudzać. Tutaj tego nie ma. Mamy włączony, jak go wyginam z całej siły, nic się nie dzieje. W tą, w tą, nic się tutaj w nim nie dzieje. A tam, jeżeli doszło do przegięcia cewki w detektorze, on się wzbudzał. Zresztą zobaczmy, jak jest z tym, bo nawet nie patrzyłem. On się włączył. Też jest ok. Kwestia właśnie obudowy. W Marsie widziałem, że on jest no, z gorszych materiałów zrobiony niż ten najtańszy za 60 zł, nie? Także kwestia kto co chce, kto co lubi.
Czy tą mi4 polecę? Jak na razie ją polecam. A co będzie, to się okaże w praniu. Także zapraszam Was na następny odcinek. Zostawcie subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie obserwuje mojego kanału. Zapraszam na Facebooka, Poszukiwacz Gustlik, Instagrama, ta sama nazwa, oraz na TikToka. Tam też coś czasami wrzucam. Wszędzie jest ta sama nazwa, Poszukiwacz Gustlik. Także gorąco zachęcam do subskrypcji, lajkowania, zostawienia komentarza, żebyśmy się rozrastali. W kupie siła, jak się to mówi. I widzimy się na następnym odcinku. Także pozdrawiam Was gorąco. Wesołych świąt, które już niebawem będą. I trzymajcie się cieplutko. Cześć.